Średnia za godzinę sto sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć? Patrzcie, sto sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć. Widzicie? Jak to się w Glovo zarabia? A wy się śmiejecie, że jak to można w Glovo pracować? Gdzie wy zarobicie sto sześćdziesiąt jeden na godzinę, co? <laughs> Nie, to jakiś błąd musi być, śmieję się oczywiście. Jest, wpadło. dziewięć minut przed końcem, zobaczcie. Znowu maczek. Wynik fajny póki co, a jeszcze można go podbić, jak widzicie, nie? O, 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 o. No tak powiem wam szczerze, widzowie, nie spodziewałem się tego, że ten dzionek tak fajnie pójdzie. Tu jestem naprawdę mile zaskoczony i oby tak każdy dzień wyglądał, żeby Glovo mnie właśnie w taki sposób zaskakiwało. Ulica Modrzewiowa. I to będzie ostatnie zamówienie, widzowie. Już godzina dziewiętnasta jeden wybiła, więc powinienem już być w domu, ale robię nadgodziny. Aga, przepraszam. Nie szkodzi, dzięki. O, policja. Ja mam jeszcze do celu kilometr. Puh. I to było tutaj, tak? Musiałem wejść na podwórko. Tutaj klatka jest, zobaczcie, domofon. O, dzień dobry. I tutaj mamy dziewięćdziesiąt cztery dwadzieścia cztery. I to wszystko.
Dobra, dzięki bardzo.
Proszę bardzo, do widzenia. Dostarczone. I zarobiłem na tym, widzowie, trzynaście siedemdziesiąt dziewięć.